Święty Jan Maria Vianney, proboszcz z Ars. Kazanie numer 9 o modlitwie grzesznika, który nie chce porzucić grzechu. Kiedy czytam te słowa, wyobrażam sobie uroczyste święto, podczas którego tłumy ludzi idą do kościoła i zbliżają się do Jezusa Chrystusa, który dziś zstępuje już nie z góry, ale z nieba, na nasze ołtarze. Wiara uczy nas, że Chrystus Pan to Król pośród swojego ludu, Ojciec otoczony dziećmi, lekarz chorym. Jedni temu Bogu, którego niebo i ziemia nie mogą objąć, oddają pokłon czystym sumieniem, jako Panu swoich serc. Prowadzi ich tu miłość, bo chcą złożyć Bogu dziękczynienie i wysławić Jego wielkość. Wiedzą też dobrze, że ten miłosierny Bóg obsypie ich różnymi łaskami, nie puści ich od siebie z pustymi rękami. Inni przed tym niepojęcie czystym i świętym Bogiem stają okryci grzechami, ale widzą nieszczęśliwy stan, w jakim się znajdują. Czują wstręt do swojego dotychczasowego życia. Postanawiają poprawę. Zbliżają się do Chrystusa z wielką ufnością. Rzucają się do stóp najlepszego Ojca i składają Mu ofiarę skruszonego i upokorzonego serca. Dla nich, zanim jeszcze wyjdą z kościoła, już otworzy się niebo, a piekło się zamknie. I jest jeszcze trzeci rodzaj ludzi. To grzesznicy, którzy w swoich nieprawościach śpią i którzy nie zamierzają porzucić swoich grzechów, a mimo to przychodzą się modlić. Nie będę mówił o tych, którzy przychodzą na nabożeństwo z sercem czystym i miłym Bogu. Ich zachęcam tylko do wytrwania. Grzesznicy skruszeni niech podwoją modlitwy, łzy i pokuty, a z pewnością znajdą przebaczenie i odzyskają przyjaźń Boga oraz prawo do nieba.
Ja będę dziś mówił o grzesznikach, którzy żyją tylko pozornie, bo dawno już poumierali. Modlitwa takiego grzesznika, grzesznika, który nie chce się poprawić, jest wedle Ducha Świętego obmierzła w oczach Pana. Jest czynnością śmieszną, pełną sprzeczności i kłamstwa. Jest zniewagą Boga. Posłuchajcie mnie chwilę, a sami się o tym przekonacie. Nie będę długo zastanawiał się nad tym, jakie warunki musi posiadać modlitwa, żeby się Bogu podobała i przynosiła pożytek duszy. Nie będę wiele mówił na temat tej potęgi. Przypomnę tylko, że modlitwa jest słodką rozmową duszy z Bogiem, naszym Stwórcą, Panem i celem ostatecznym. Modlitwa jest obcowaniem nieba z ziemią. My posyłamy do Ciebie nasze modlitwy, a niebiosa zsyłają nam potrzebne do uświęcenia łaski. Modlitwa podnosi naszą duszę i serce ku niebu oraz uczy nas gardzić światem i jego przyjemnościami. Modlitwa sprowadza Boga do nas. Przenika On niebieskie przestrzenie. Wstępuje do nas ze swego tronu. Rozbija sprawiedliwość Ojca. Pobudza go do miłosierdzia. Otwiera skarby łask, wzbogacając tego, kto się dobrze do Niego modli. Żeby się o tym przekonać, wystarczy otworzyć księgi Starego czy Nowego Testamentu. One pokazują nam, że Pan Bóg nigdy nie odmawia tego, o co się modlimy w sposób właściwy. Oto widzę 30 000 ludzi. Ludzi, których Bóg za ich grzech postanowił zgładzić z powierzchni ziemi. Wtedy Mojżesz pada na kolana przed Panem i błaga Go o miłosierdzie. Zaledwie zaczął swoją modlitwę, a już zagniewany Pan zmienia swój wyrok. Obiecuje ludowi przebaczenie, swoją przyjaźń i opiekę.
Dokonała tego modlitwa jednego człowieka. I znowu widzę Jozuego, który pragnie do końca wygubić wrogów, a tymczasem słońce chyli się już ku zachodowi. Pada więc na kolana, modli się do Pana, po czym rozkazuje słońcu zatrzymać się i w biegu, niebywałym cudem, Bóg słucha jego głosu. I znowu Bóg posyła Jonasza do wielkiego miasta Niniwy, miasta grzesznego, które Pan za karę postanowił zniszczyć za 40 dni. Kiedy Niniwici słyszą tę wieść, rzucają się wszyscy twarzą na ziemię i szukają ratunku w modlitwie. Pan natychmiast odwołuje swój wyrok i spogląda na skuszonych mieszkańców Niniwy z dobrocią. Kiedy skieruję wzrok jeszcze w inną stronę, zobaczę proroka Eliasza, który prosi Boga, żeby ukarał grzeszny lud i nie spuszczał na ziemię deszczu. I obłoki posłuchały proroka natychmiast, bo przez 1,5 roku nie spadła ani kropla deszczu, dopóki z kolei nie prosił Boga o zmiłowanie. Kiedy ze Starego Testamentu przejdziemy do Nowego, zauważymy, że modlitwa nie traci wcale swej mocy. Natomiast pod panowaniem łaski staje się jeszcze skuteczniejszą. Popatrzcie na Magdalenę. Tylko rzuciła się do stóp Zbawiciela, a On od razu odpuścił jej grzechy i wypędził z niej 7 czartów. Piotr zaparł się swego mistrza i szukał pomocy w modlitwie. Zbawiciel patrzy na niego miłosiernie i przebacza mu. Gdyby zdrajca Judasz modlił się zamiast rozpaczać, Pan również i jemu odpuściłby winy. Naprawdę, dobra modlitwa jest tak potężna, że gdyby całe piekło, wszystkie stworzenia niebieskie i ziemskie domagały się zemsty i gdyby już Bóg miał spuścić pioruny swego gniewu na grzesznika, to mimo wszystko z całą pewnością przebaczy mu. Byle tylko ten grzesznik padł na kolana, żałował za swoje grzechy, postanowił kochać Boga i błagał Go o miłosierdzie.
Jezus Chrystus przyrzekł uroczyście, że Bóg nie odmówi nam niczego, jeżeli będziemy Go prosić w imię Jego. Jaka to słodka i pocieszająca dla chrześcijanina rzecz, że może otrzymać wszystko, o cokolwiek będzie się modlił. Spytacie mnie teraz, jaka powinna być modlitwa, żeby miała u Boga taką moc? Odpowiem krótko. Musi być ożywiona żywą wiarą oraz mocną i stateczną nadzieją, że przez zasługi Jezusa Chrystusa otrzymamy to, o co się modlimy. Wreszcie musi naszej modlitwie towarzyszyć gorąca miłość. Po pierwsze, musimy mieć przy modlitwie żywą wiarę. Dlaczego? Bo wiara jest fundamentem i podstawą dobrych uczynków. Bez niej nie mają one zasługi na żywot wieczny. Na modlitwie powinniśmy być głęboko przejęci obecnością Bożą. Powinniśmy być w tym podobni do chorego, którego trawi wysoka gorączka i któremu się zdaje, że widzi, że dotyka jakiegoś przedmiotu i nie chce uwierzyć, że to złudzenie i chorobliwy majak. Z taką silną wiarą szukał Zbawiciela Maria Magdalena. Szukała Pana, którego w grobie już nie zastała. Umysł jej był tak całkowicie pochłonięty tym, którego szukała, że Chrystus nie mógł się już dłużej ukrywać przed jej poszukiwaniem. Ukazał się jej w postaci ogrodnika i zapytał, za kim tak płacze i kogo szuka? A ta święta kochanka nie odpowiedziała mu, że szuka Zbawiciela, ale woła: jeśli go zabrałeś, to powiedz, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. Jej wiara była tak żywa i gorąca, że gdyby nawet Jezus był na łonie Ojca, zmusiłaby go do zejścia na ziemię. Niech tylko chrześcijanin z taką wiarą idzie przed oblicze Boga, a On na pewno nie oprze się Jego prośbie. Po drugie, z wiarą ma łączyć się silna i niezachwiana nadzieja, że Bóg udzieli nam wszystkiego, o co Go poprosimy.
Chcecie na to przykładu? Popatrzcie na niewiastę kananejską. Jej modlitwa była ożywiona wiarą i nadzieją tak silną, że nie przestała błagać i nalegać, póki Chrystus jej nie wysłuchał. Nie zwracała uwagi na to, że ją odpychano, że początkowo nawet sam Jezus zdawał się zatykać uszy na jej wołanie. Rzuciła się na kolana i całą jej modlitwą były te słowa: Zmiłuj się nade mną, Panie, Panie, Synu Dawidów. I Jezus powiedział jej: Niewiasto, wielka jest wiara Twoja, niechaj się stanie, jako chcesz. I uzdrowiona jest córka jej od onej godziny. Taka wiara i taka nadzieja niosą triumf i usuwają wszystkie przeszkody na drodze zbawienia. Patrzcie, co mówi matka do swojego syna, kiedy ten idzie na męczeństwo. Odwagi, synu, jeszcze chwila cierpliwości i twoją zapłatą będzie niebo. Powiedzcie mi, czy nie ta święta nadzieja podtrzymywała męczenników podczas tortur i katuszy? Święty Wawrzyniec cieszy się, kiedy go kładą na rozpalonej kracie. Święty Wincenty zachowuje się spokojnie, choć oprawcy szarpią mu wnętrzności żelaznymi hakami. Kto im dawał taką nadludzką siłę do znoszenia tak okrutnych cierpień, jeśli nie nadzieja na dobra niebieskie? Czy nie ta sama nadzieja pomaga chrześcijaninowi usunąć wszelkie pokusy czarta i roztargnienie w czasie modlitwy? Wiara mu mówi, że Bóg go widzi. Nadzieja zaś daje mu pewność, że kiedyś otrzyma wieczne szczęście. Po trzecie, modlitwa chrześcijanina ma być ożywioną miłością. To znaczy, że powinien on z całego serca kochać dobrego Boga i ze wszystkich sił nienawidzić grzechu.
Jeśli grzesznik się modli, to powinien szczerze żałować i chcieć coraz bardziej kochać Boga. Kiedy święty Augustyn szedł do ogrodu na modlitwę, stawiał się w obecności Bożej i ufał mocno, że Bóg zlituje się nad nim, chociaż jest tak wielkim grzesznikiem. Na modlitwie opłakiwał swoje dawne błędy. Przyrzekał zmienić swe życie i kochać Pana Boga z całego serca. Bo naprawdę nie można jednocześnie kochać i Boga, i grzechu. Chrześcijanin, który naprawdę kocha Boga, ma wstręt do tego, czego Bóg nienawidzi. Wynika to stąd, że modlitwa grzesznika, który nie chce się poprawić, nie ma żadnej wartości. Modlitwa takiego grzesznika w ogóle nie posiada warunków, o których tu mówiliśmy. Jest więc czynnością w pewnym sensie śmieszną, pełną sprzeczności i obrzydliwego kłamstwa. Popatrzmy na jego modlitwę. Popatrzmy przez chwilkę, bo zresztą ledwo się taka modlitwa zacznie, to już zaraz się skończy. Posłuchajmy, jak zachowuje się podczas modlitwy taki człowiek, ślepy i głuchy moralnie. Nie postępuje szczerze, kiedy się żegna i wypowiada imię Przenajświętszej Trójcy. Można wtedy powiedzieć do niego: przyjacielu, zaczekaj chwilę. Zaczynasz swoją modlitwę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A zapomniałeś, że 8 dni temu byłeś w towarzystwie, w którym twierdzono, że za śmiercią wszystko się kończy. Czyli co na jedno wychodzi, że nie ma Boga, ani piekła, ani też nieba. Jeżeli w to wierzysz, to twoja modlitwa jest tylko jałowym i pustym zabijaniem czasu. Powiecie może, że takie rozmowy zdarzają się rzadko. Mniejsza o to. Mimo to stanowczo twierdzę, że około 3/4 z tych, którzy są tu teraz w kościele, Zatarło w swojej duszy obraz Trójcy Przenajświętszej i przez występki wygnało Boga ze swojego serca. Niejeden zatwardziały grzesznik mówi na modlitwie: Mój Boże, wierzę mocno, że jesteś tutaj obecny. Przyjacielu, przed Bogiem drżą święci aniołowie, którzy nie ośmielą się podnieść ku Niemu oczu, którzy zasłaniają sobie skrzydłami twarze, bo nie mogą znieść blasku Jego majestatu. A ty, okryty grzechami, klękasz sobie na jedno kolano, a drugie trzymasz w powietrzu. A więc te słowa, które wychodzą ci z ust, że wierzysz w obecność Bożą, są czymś wstrętnym. Jesteś podobny do małpy, która naśladuje to, co widzi u innych. Taka modlitwa to czysta kpina. Chrześcijanin, który wierzy, który jest przejęty do głębi obecnością Bożą, zachowuje się na modlitwie pokornie, bo widzi z jednej strony wielkość Boga, a z drugiej swoją własną niegodność. Boi się, żeby ziemia się nie otworzyła i nie pochłonęła go żywcem. Jego serce jest pełne żalu, że obraził Boga tak dobrego i miłosiernego, a zarazem pełny wdzięczności, że ten Bóg chce go wysłuchać, chce go znosić w swej obecności. Natomiast dla grzesznika, który się nie chce zmienić, przeciwnie. Kościół jest, że tak powiem, salą balową czy koncertową, a nie domem Bożym. Bo czym się zajmujecie, kiedy idziecie na spotkanie towarzyskie? Ludźmi, których tam spotykacie i tutaj też wodzicie oczami na wszelkie strony, przyglądacie się ścianom, dekoracjom, witacie się ze znajomymi i rozmawiacie. Nie chcę tu już mówić o złych pragnieniach i spojrzeniach. Żeby przynajmniej wasze myśli, kiedy jesteście w domu Bożym, były choćby tylko obojętne, a nie grzeszne.
Ale wy przy modlitwie rozglądacie się na wszelkie strony, witacie wchodzących, rozmawiacie sobie z nimi, sprawdzacie, jak kto jest ubrany. Stroje rozbudzają waszą ciekawość, a stąd rodzą się w duszy złe myśli i złe pragnienia, w tym przede wszystkim zazdrość. Czy nie dzieje się tak nawet podczas mszy świętej? W modlitwie czasami mówicie do Boga: oddaję Ci cześć i hołd. Kocham Cię, Panie, z całego serca. Łudzisz się, przyjacielu. Ty wielbisz nie Boga, tylko swojego bożka. A twoim bożkiem jest ta młoda osoba, której oddałeś serce i którą bez przerwy zaprzątasz swój umysł. A twoim Bogiem kto jest, siostro? Czy nie ten młody człowiek, któremu starasz się przypodobać, nawet w kościele? Tu, gdzie powinnaś opłakiwać swoje grzechy i prosić Boga o przebaczenie. Czy grzesznik, kiedy rozpoczyna modlitwę, myśli o nagrodzie niebieskiej? Wszystko ma w głowie w tym czasie, tylko nie Boga. Modli się tylko z doskoku, przy ubieraniu się albo przy pracy. Jego wyobraźnia jest zajęta pracą, a może nawet nienawiścią i zemstą. Jest splugawiona nieczystymi myślami. W czasie modlitwy potrafi krzyczeć na dzieci czy domowników. Jedyna nadzieja, jaką grzesznik żywi przy modlitwie, to ta, że ją szybko skończy. Gdyby wierzył w rzeczy ostateczne, gdyby się spodziewał dóbr wiecznych, nie szedłby za podszeptami ducha piekielnego. Naprawdę, zatwardziały grzesznik dokładnie stracił wiarę. To biedny człowiek, bo zły duch zamknął mu oczy, odebrał duchowy wzrok i na cienkiej nitce trzyma go nad straszną przepaścią. Jego rany są tak głębokie, a choroba tak się zestarzała, że nie zdaje on sobie nawet sprawy ze swojego opłakanego stanu.
Gdybyśmy przeszli szczegółowo każdą modlitwę, którą odmawia grzesznik, dostrzeglibyśmy tam same fałsze i obłudę. Czytamy w Ewangelii, że żołnierze wyprowadzili Jezusa Chrystusa do pretorium. Zdjęli z niego szaty, zarzucili mu na ramiona szkarłatny płaszcz, wcisnęli na jego skronie cierniową koronę, bili go kijami po głowie, policzkowali go, pluli mu w twarz i prześmiewczo zginali przed nimi kolana. Czy może być większa zniewaga niż ta? Tak samo postępuje grzesznik, który wcale nie ma zamiaru się poprawić. Twoją mękę i śmierć krzyżową, który pozbawia człowieka Twojej łaski i przyjaźni i na zawsze go oddziela od Ciebie. Spraw, boski Zbawicielu, żeby nasze modlitwy pochodziły z serca wolnego od grzechu i kochającego Ciebie. Amen.